Lubisz mnie, kiedy wiecie, co chodzi? Chcę wam powiedzieć. Jest u was taki streamer, Take Fun, coś tam, coś tam. W ogóle nie rozumiem jego, on jest dziwny dla mnie.
<laughs>
Mężczyzna ma trzydzieści lat, siedzi, siedzi swoim dupskiem na krześle,
Dobra, to teraz stanę, żeby kurwa content zmienić.
patrzy na młodych dziewczyn i mówi, jaka ona jest szmata. <laughs> No ja nie, to nie jest pro fagatu, to jest pro wszystkich. No, oce, ocenia wszystkich, siedzi swoim dupską na krześle.
No, zmęczyłem się.
Mężczyzna, ogarnij się, masz trzydzieści lat.
Nie no, kobieto, no nie mam trzydziestu lat, tylko mam dwadzieścia pięć lat, więc podejrzewam, że prawdopodobnie tyle co ty. Nie wiem, w jakim wieku jesteś, ale wyglądasz na dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Więc w pierwszej kolejności należałoby zrobić jakiś większy research.
Pogadaj coś e, normalnego <laughs> do wszystkich. Nie wiem,
Coś normalnego. A co, co jest normalne? Normalne jest to, żebym założył OnlyFansa, czy reklamował twojego OnlyFansa. Co twoim zdaniem jest normalne? Bo jeżeli to, co robię, jest dziwne, to znaczy, że mówię swoją opinię w dużych, w wielu kwestiach. No nie wiem, no nie robię tylko tego. Gram w gry, opowiadam ludziom historię, mm, oglądam TikToki, oglądam YouTube'a, mówię, co sądzę, żartuję sobie z widzami. Co jest w tym nie w porządku?
jak znajść fajną robotę i nie siedzieć swoim dupską e,
Jak znaleźć fajną robotę i nie siedzieć swoi- swoim dupskiem przed komputerem? Ale kurwa, dziewczyno, twoja praca od mojej wiele się nie różni. Bo ty też siedzisz na dupie i robisz streamy, tylko nie u siebie, a u kogoś. Więc różnica jest niewielka. Tylko że ja siedzę faktycznie przed komputerem, w koszulce. Ty za to siedzisz w topie i za każdym razem cieszysz się. <laughs> Franio, Franio, they can see my boobs, my boobs, see, they see my boobs, oh my god, oh my god, no, my boobs. Take, take camera, take camera. Po czym jest zbliżenie na cycki i ona się cieszy. <laughs> You like my boobs. To ja mam robić pożyteczne rzeczy? Znaczy, ja rozumiem, że dla ciebie być może pożytecznym jest fakt, że wywołasz erekcję u czternastolatka, który pierwszy raz w życiu cycki zobaczy w internecie. No jest to w jakimś stopniu pożyteczne faktycznie, bo chłopak sobie konia zwali. No ale... No nie wiem, ja jakoś bym nie chciał, żeby moja córka w ten sposób była pożyteczna. Może bardziej w tym wypadku użyteczna.
w trzydzieści lat na krześle i e, oceniać e, młodych <laughs> influencerów.
A, dwadzieścia cztery ma. <laughs> Przepraszam, on wygląda... <laughs> On wygląda... Wygląda jak stary man. I'm sorry, I'm sorry. Nie,
A czy mam dwadzieścia cztery, to jestem młody, ja bym miał, ale wyglądam na starego, bo wyglądam na trzydzieści. No spoko. Nie ma sprawy.
nie chciałam e, mówić gówno o nim. Um, <laughs> hejt. Na, e, potem, potem shot w YouTubie Liza ostro o takefun.
O, przewidziała chociaż. Znaczy, no powiem tak, no tak wiecie, w dużym skrócie, no ma prawo uważać co chce, no jej nie musi się to podobać. Podejrzewam, że też jej się nie, to nie podoba z tego względu, że ma świadomość tego, że jej ruchy też najprawdopodobniej pozwolę sobie skomentować. O tak, bo mogę. No ale to chyba jest naturalna kolej rzeczy, jeżeli ktoś rzuca materiały w internet, to ktoś inny o nich mówi. I poza tym, że ja mówię o tobie, czy mówię o innych dziewczynach, to widzowie, którzy cię oglądają, też o tobie mówią. No jakby no, na tym, na tym polega działalność internetowa. Pokazujesz swój wizerunek, sprzedajesz swój wizerunek, a co za tym idzie, poddajesz się pod ocenę ludzi. Raz to ocena jest pozytywna, raz jest negatywna. Naturalna kolej rzeczy, niestety. No albo się decydujesz na to, że działasz i przyjmujesz na klatę, a ty masz na co przyjąć, czasami też słowa krytyki, albo nie. Jeżeli chcesz, żeby ludzie wypowiadali się tylko o tobie w sposób pozytywny, bo tak się w sumie nie da. Ale jak chcesz, żeby cię wszyscy lubili, to zostań przedszkolanką. No kurwa, dzieci kochają bezwarunkowo. No, no i tyle, no. Spoko. Mnie tak szczerze nie, nie boli to. Bardziej mnie to bawi. Myślę, że to nawiązanie do tego, że ja siedzę i kogoś oceniam, to jest nawiązanie do tego, że o Fagacie się wypowiadałem w nieprzychylny sposób, mówiąc tak delikatnie. No ale no sorki, no. No bądźmy szczerzy. Nie jedyną osobą, która skrytykowała Fagatę. Fagatę skrytykowało większość influencerów, którzy nie bali się o to, że stracą współpracę. O, tak bym to ujął.